Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś leniwy, niedzielny poranek, tak więc pomyślałam, że zrobię dziś dla Was test, o który wiele z Was mnie prosiło. Pisałyście mi, żebym przetestowała ten podkład, a mowa o podkładzie Milani, po angielsku Maloni i ja pozwólcie, że tak będę po prostu mówić, bo jest mi wygodniej, jest mi łatwiej, przyzwyczaiłam się do nazwy Milani, więc będę mówić po prostu tak. Jest to podkład Concealer plus Perfect 2in1 Foundation and Concealer, czyli podkład z korektorem 2 w 1. Mamy 14 odcieni, ja wybrałam najjaśniejszy na oko przy zamówieniu, jest to 01 Creamy Vanilla, czyli podkład teoretycznie najjaśniejszy, wcale taki jasny nie jest. Ja już mogę powiedzieć, że jest dość ciemny, no ale to był najjaśniejszy z możliwych odcieni. To jest jeden z tych produktów, który spokojnie mogę powiedzieć jest z serii YouTube Made Me Buy It, czyli YouTube zmusił mnie wręcz do zakupu tego produktu, natknął mnie do zakupu i to jest prawda. Pierwszy raz o tej firmie, o tym produkcie usłyszałam od Tati, bardzo znanej amerykańskiej blogerki, która właśnie zawsze zachwycała tą firmę, no i często właśnie mówiła o tym podkładzie. Jest to jeden z jej ulubionych podkładów i już wtedy, że tak powiem, bardzo kusiło mnie, żeby kupić ten podkład. No a dopiero jak Wy napisałyście, że chciałybyście zobaczyć recenzję tego podkładu, no to już wiedziałam w 100%, że na pewno kupię. No i dzisiaj właśnie przetestujemy sobie ten podkład. Jeszcze zanim przejdę do samej aplikacji, chcę Wam powiedzieć, co producent pisze na temat tego podkładu. Znalazłam sobie na wizażu. Nie ma tutaj zbyt wiele, natomiast producent pisze tak. Podkład kryjący i korektor w jednym. Jest wodoodporny, idealny na cienie pod oczami, zaczerwienienia i inne niedoskonałości skóry. Niewielka ilość produktu potrzebna jest, by skóra była naturalnie wygładzona przez cały dzień. Dostępny w 14 wersjach kolorystycznych. Cena około 70 zł za 30 ml, więc nie jest źle. Twarz już mam przygotowaną pod podkład, mam już nałożony krem nawilżający, mam też bazę. Dzisiaj moją bazą jest kolejny produkt, kosmetyk z serii YouTube zmusił mnie do zakupu i jest to Nivea. Nivea dla mężczyzn, jest to ten balsam po goleniu, też polecany przez wielu youtuberów, blogerów, przede wszystkim Nikkie Tutorial, ona często sobie ten produkt zapodaje na twarz w ramach bazy. Świetny produkt dla osób, które mają cerę suchą, tak jak ja mam suchą, przesuszoną skórę i ten produkt świetnie ją nawilża, że tak powiem, staje się taka nawilżona, właśnie wygładzona, napięta, natomiast ma dość specyficzny, mocny, męski zapach, więc zdecydowanie nie dla osób, które są wrażliwcami. Jeśli macie skłonności właśnie Jakieś takie alergiczne, no to radziłabym przetestować najpierw, bo jednak jest to męski produkt przeznaczony do męskiego pH, więc nie dla każdego będzie dobry. <clears throat> Dobra, no to co, lecimy. Jedną stronę twarzy pokryję Beauty Blenderem, drugą część twarzy pokryję pędzlem, no i zobaczymy, czy będzie w ogóle jakakolwiek różnica. Mój podkład, żeby Wam pokazać, naprawdę jest nowy, nigdy nie otwierany. Pierwsze wrażenie zostawiłam dla Was, zobaczcie. Funkiel nówka, nieśmigana, więc <laughs> no dzisiaj pierwsze wrażenie. Nakładam sobie trochę na... O, idzie. O, dość gęsty, bardzo gęsty. Kolor nie wygląda źle, chociaż zdecydowanie no, nie należy do najjaśniejszych odcieni. Z żółtym tonem, więc fajny, akurat coś dla mnie. Wow, ale jest napigmentowany. Faktycznie. Ale ciemny jest! O matko! O mamma mia, mam nadzieję, że jakoś to później zbalansuję, ale jest ciemny. Zdecydowanie żółty. Wow, ale pigmentacja jest masakryczna. Trochę Was przybliżę, żebyście widziały. Bardzo dobra pigmentacja, bardzo dobra, bardzo kremowy produkt. Świetnie się go rozprowadza jak na razie. Beauty Blenderem. Pięknie wtapia się w skórę. Krycie jest naprawdę petarda. Zresztą widzicie, no tylko, że jest ciemniejszy od mojej naturalnego odcienia, widzicie, skóry, a to jest najjaśniejszy odcień, więc ja już sobie nie wyobrażam. Wcale znów, znaczy jestem blada, bo jestem, ale znów bez przesady. Są osoby jeszcze bledsze ode mnie, więc no... Jeszcze jak będzie ciemniał, mam nadzieję, że nie będzie ciemniał, ale no dobra. Druga część twarzy pędzlem Beauty Blenderem świetnie się nakładało go, naprawdę wręcz mega relaksujące, odprężające i przyjemne, więc jak najbardziej podobało mi się to. Dobra. Teraz tak. Ok, werdykt jest taki. Bardzo fajnie się go rozprowadza, jest bardzo kremowy. Wydaje mi się, że świetny produkt dla osób z cerą suchą, przesuszoną, powiedzmy normalną, bądź z jakimiś właśnie problemami, problematyczną cerą, bo jest naprawdę taki kremowy, wiecie, taki masełkowy, dość nawilżający, twarz wygląda na taką nawilżoną i świetlistą.
Natomiast zauważyłam, że lepiej się go aplikuje Beauty Blenderem jednak. Bardzo łatwo się rozprowadza i ta tekstura skóry po prostu wygląda na równiutką. Produkt jakby o wiele, wiecie, lepiej się rozprowadzał przy Beauty Blenderze, że ta aplikacja jest taka... Widzę, że wszędzie ten produkt jest równomiernie rozłożony i wszystko jest tak jakby piękną taflą. Natomiast tym pędzlem też jest dobrze, też jest ładnie, ale no, trochę jakby trudniejsza jest ta aplikacja i mam wrażenie, że pędzel nie poradził sobie tak dobrze z zakryciem jakichś moich niedoskonałości jak Beauty Blender. Jednak tym Beauty Blenderem mam wrażenie, że ta skóra wygląda bardziej taka, wiecie, na wyfotoshopowaną, jeśli to ma sens, co mówię. Natomiast tym pędzlem, no to niestety muszę sobie jeszcze gdzieś tutaj popoprawiać korektorem, bo po prostu ten kosmetyk jakby nie rozprowadził się tak równo i tak idealnie na tej skórze. No ale to tyle. Natomiast świetny jak na razie produkt, bardzo mi się podoba wykończenie i to, że moja skóra wygląda tak naprawdę na satynową, nawilżoną, zdrową przede wszystkim. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy on nie będzie ciemniał, czy on właśnie nie będzie wchodził gdzieś w zmarszczki. Na razie jest pięknie. Wykończę sobie jeszcze makijaż, bo będę dzisiaj potrzebować makijaż, bo chcę dla Was nagrać jeszcze jeden filmik. I jak wykończę makijaż, to jeszcze do Was wrócę, powiem Wam jakieś takie moje, wiecie, przemyślenia po kilku minutach, no i w ciągu dnia też będę do Was wracać. No to dobra, do zobaczenia za chwilę. Ok, makijaż gotowy. Co mogę powiedzieć, co zaobserwowałam? Zdecydowanie lepiej wygląda ten podkład z tej strony, z której był aplikowany Beauty Blenderem. Wygląda skóra bardziej, wiecie, jak tafla, wyrównana, równo wszystko rozłożone, cały ten podkład. Natomiast z tej strony, no niestety, gdzieniegdzie widać, że ten produkt jest, no po prostu niefajnie rozłożony. Mam nadzieję, że będziecie w stanie to zobaczyć. O, z tej strony wygląda bardziej oczywiście, gdzieniegdzie mam, wiecie, przebarwienia i jakieś niedoskonałości, ale to jest fajne, że ten podkład nie robi maski. Jest to pełne krycie, ale wciąż jeszcze widać, że skóra to jest skóra i po prostu wygląda naturalnie na skórze. To jest fajne, to mi się podoba. I właśnie pomimo tego, że jest to pełne krycie, podkład taki, wiecie, z korektorem, to nie wygląda ciężko właśnie na twarzy, nie robi efektu maski. Zauważyłam też, że po wystygnięciu, jak ten podkład wtopił się po kilku minutach w skórę, to wykończenie już teraz jest bardziej pudrowe. Nie jest takie jak było na początku, satynowe, takie wiecie, że skóra wyglądała bardzo świeżo, nawilżona. Nie, teraz już bardziej Ten podkład wygląda właśnie pudrowo, tak wiecie, zmatowił tą skórę, ale to jest chyba częsty problem właśnie tych podkładów z pełnym kryciem, które są, wiadomo, dość ciężkie i mają no po prostu pigmentację, jaką mają, więc tutaj nie ma się co dziwić. Skóra wygląda bardzo ładnie, naprawdę wygląda naturalnie, świeżo, mimo wszystko. Nie powchodził mi nigdzie na razie, póki co, w żadne zmarszczki. Zresztą możecie zobaczyć, ja zawsze na czole mam problem. O, widzicie? Nic, naprawdę nigdzie go nie widać, nie podkreślił mi tych moich zmarszczek, więc naprawdę jestem w siódmym niebie, bo zazwyczaj mam z tym problem. No i to tyle na razie, póki co jest ok, jestem jak najbardziej za. Zobaczymy, co będzie później, czy on przypadkiem nie będzie ciemniał. Ten podkład nie odznacza się jakoś specjalnie, jest minimalnie bardziej żółty niż moja naturalna skóra, naturalny odcień skóry, bo ja jestem straszny bladzioch, ale dało się to jakoś zatuszować, trochę go tutaj dałam bronzerem, trochę ociepliłam, jest ok. Zobaczymy, co będzie dalej. Do zobaczenia niebawem. Hej, ponownie od zrobienia makijażu minęły 2,5 godziny. Oczywiście zapomniałam Wam pokazać, ale było po godzinie 10, a teraz mamy już za 15 pierwsza, więc no około 2,5 godziny. Muszę Wam powiedzieć, że na chwilę obecną podkład wygląda jeszcze ładniej niż wyglądał na początku. Jestem naprawdę mega, mega zadowolona. Skóra wygląda na pięknie rozświetloną, świeżą, nawilżoną, gdzie na początku, gdy przypudrowałam i gdy wykończyłam makijaż, no to trochę wyglądał właśnie, ta skóra wyglądała na taką, wiecie, zmatowioną i po prostu pudrową. Teraz, gdy zaczęła skóra wydzielać trochę sebum, podkład wygląda przepięknie, bardzo naturalnie. Zresztą zaraz będę mogła Wam, zresztą teraz możecie zobaczyć, wygląda naprawdę ślicznie. To już jest maks, co mogę zrobić, jeśli chodzi o przybliżenie. Oczywiście gdzieś tutaj przy nosie, bo obcierałam niestety ten nos, no to trochę mi się, że tak powiem, zszedł ten podkład, no niestety. Ale dlatego, że tutaj skóra pracowała, cały czas gdzieś tam paluchami tutaj grzebałam, wiecie, dotykałam, no więc trochę po prostu ten podkład zszedł. Jeśli chodzi o stronę, zdecydowanie wolę Beauty Blender niż tutaj pędzel. Tu, gdzie jest pędzel, widzicie, nawet tutaj przy nosie jest, o, widzicie? Zdecydowanie na korzyść Beauty Blendera. No i tutaj dalej, zobaczcie, nic nie powchodziło w zmarszczki. No przepięknie wygląda ten podkład, naprawdę wygląda przepięknie. I ja zrobiłam kilka zdjęć, będziecie mogli znaleźć je na moim Facebooku. Link znajdziecie w opisie pod filmem i będziecie mogły same ocenić, jak ten podkład wychodzi na zdjęciach, jak prezentuje się na zdjęciach. Ja póki co jestem mega z niego zadowolona. Zobaczymy, co będzie dalej, ale jak na razie duże tak. 7 godzin gdzieś minęło.
Od momentu zrobienia makijażu. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo jestem zadowolona z tego podkładu, jak on wygląda. Mam wrażenie, że ta moja skóra ciągle jest nawilżona, pomimo tego, że to krycie właśnie jest pełne. Gdzieś tam się świecę, zaczęłam się świecić, ale nie pudruję tego. Siedzę w domu, nie potrzebuję. Chcę Wam pokazać później, jak ten makijaż wygląda bez żadnych poprawek. Tak więc nic nie dotykam, ale czuję tak i widzę, że się świecę, więc trzeba by przypudrować po prostu go bardziej. Jeśli chodzi o efekt na skórze, dalej skóra wygląda ładnie, naturalnie, nie robi się maska, nie powchodził w jakieś, no delikatnie powchodził w zmarszczki mimiczne. Gdzieś tutaj o, można zobaczyć. Przy nosie w ogóle mi zszedł, bo cały czas nie wiem, co mi się dzieje dzisiaj, ale powiem Wam szczerze, że tak mi się leje z nosa, że cały czas tutaj gdzieś wycieram go chusteczkami i no po prostu no trochę się zjadł, to znaczy zszedł całkiem. Ta strona z Beauty Blenderem wygląda w dalszym ciągu ładniej niż ta, gdzie był aplikowany pędzlem. Tutaj mam swój program do obróbki. Właśnie sobie kadruję, troszeczkę światło podciągam, wiadomo, bo zazwyczaj te zdjęcia bardzo wychodzą mi ciemne, więc troszeczkę je rozjaśniam w programie. No i to wszystko. A, sierściuchy mam tutaj ze sobą, zobaczcie. Myję się. Rozwalony na moim szlafroku. Uwielbiają spać na moim szlafroku, jeden i drugi. A Morfik ze mną na kołdrze, na łóżku i <laughs> w kocu.
Dobra, już wszystko wiem, mogę podzielić się z Wami swoją ostateczną opinią, <laughs> jeśli chodzi o podkład, który dzisiaj testowałam. Był to podkład Milani w odcieniu Creamy Vanilla 01. Mam na zegarku godzinę 8:30, czyli ten podkład jest na mojej twarzy ponad 10 godzin. Nie czekam dłużej, bo sztuczne rzęsy zaczynają mnie drażnić i po prostu chcę już zmyć ten makijaż z twarzy. Tak więc nie czekam dłużej, ale co chcę Wam powiedzieć, to jest to, że ten podkład pięknie wygląda. Naprawdę po 10 godzinach ten podkład wygląda ślicznie, moja skóra jest rozświetlona, oczywiście trochę może za bardzo się błyszczę, ale to nie jest bynajmniej nic, wiecie, ja wolę błysk niż jakbym miała mieć matową, suchą, przesuszoną skórę i wiecie, jakieś takie pudrowe wykończenie, tak więc wydaje mi się, że skóra wygląda bardzo zdrowo, bardzo ładnie, ciągle jest tak, jakby była nawilżona, mam takie uczucie naprawdę nawilżenia, co jest dziwne przy podkładach zazwyczaj takich mocno kryjących, no to ciężko jest z tym takim nawilżeniem skóry. Możecie zobaczyć efekt, jak ten podkład wygląda.
Zaznaczam, minęło 10 godzin. Oczywiście tutaj przynosi się zjadł, to jest normalne, on poschodził, ja już Wam mówiłam, że po prostu wycierałam ten nos dzisiaj, dotykałam go mega intensywnie i często, więc to jest, on tutaj poschodził, gdzieś tutaj delikatnie na brodzie też, bo jadłam oczywiście. Nie powchodził mi gdzieś w zmarszczki. Zobaczcie, moje zmarszczki mimiczne są nietknięte. Rzadko kiedy się to zdarza, naprawdę rzadko. Bardzo ładnie wygląda, nigdzie się nie zrolował. Świetny podkład dla osób z cerą suchą, z cerą przesuszoną, normalną, nawet powiedziałabym mieszaną. Po prostu trzeba bardziej tutaj, wiecie, zmatowić. Jeśli chodzi o cerę tłustą, no tutaj nie wiem, bo może być za bardzo taki, wiecie, może spływać ze skóry przy wydzielaniu sebum. No nie wiem, jak będzie się utrzymywał, tego Wam nie powiem. Natomiast na pewno dla osób z cerą suchą, tak jak ja, super podkład. Bardzo jestem z niego zadowolona i uważam, że to był bardzo dobry zakup, że makijaż wygląda przepięknie, produkty ładnie się na nim utrzymały przez cały dzień, więc jak najbardziej hot or not, hot. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia niebawem.